Like a Hellcat.
Cześć, dzień dobry, witam na kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj będziemy dobijać Bulla. To jest postać. Tak, to jest postać, którą można odblokować na 250 pucharkach prawdopodobnie. Tak, nie mylę się. Dograłem sobie troszeczkę, żeby mieć te 198. Tak, to miało być wszystko wyliczone. Tak serio to chciałem, no to miało być wyliczone, bo nie chciałem dobić 200 przed odcinkiem, tylko chciałem dobić już na odcinku tą 200. I dobić Bulla, jeśli nam czas pozwoli. Także nie ma co tracić czasu i gramy. A zagramy sobie solo. A czemu nie? No, więc gramy, gramy, gramy. Nie wiem. A idzie tymi tam. Ojej, zginę? Oj, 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 to był wielki błąd. To, co ja zrobiłem. No i straciłem pucharki prawdopodobnie. Jezu, nie mogę wyjść. Ech, masakra. Masakra. A, jeden tylko straciliśmy. To nawet nie tak źle. To teraz zagramy sobie inną postacią. Kurde, chciałam nacisnąć to. I w duo, bo wiem, że ktoś nam pomoże. Napiszcie w ogóle w komentarzu, gdzieś... Oj, oj, oj. Internet. Napraw się. Napiszcie w ogóle w komentarzu, czy chcielibyście odcinek, znaczy live'a. My planujemy live'a ogólnie. Przynajmniej ja planuję. Czy na przykład w poniedziałek taki live'ik szybciutki, godzinny byłby ok? Czy też nie? Nawet może bym spróbował nawet funkcję donate'ów odstawić. Jeżeli by się udało, to byłoby super. Jezu, już! Szybko. Pewnie będą mieli 11. Jakieś prosy pewnie. Ej, gdzie jesteście? Ej, serio? To są prosy czy mistrzowie chowanego? Co to jest? Nigdy takiego czegoś nie widziałem. Aj, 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 gdzie oni są? O, tu! Oj, oj, to może być ciężkie. O, ja pitole. Dobra. Jak się bawić, to się bawić. Tylko że nie trafiłem jej. Dobra, ale łatwo, łatwo, łatwo.
Kurde, muszę sobie lepszyć. Dobrze, dobrze. Dynamike. Mamy szóstą rangę. Także nice, nice, nice. Dostaniemy? O. Mamy pierwsze 200 pucharku, znaczy już drugą dwusetkę tak naprawdę. Idziemy szybko. Gdzie to na przykład damy? Tam, gdzie jest największy mamy na tym. Najbardziej lubię grać El Primo. No to dam sobie do El Primo. Chociaż na Shelly też lubię grać, no to dam Shelly. Taka. No i sobie mamy, możemy ulepszyć. I sobie ulepszymy. Ulepszyliśmy. Czwarta ranga. Zagramy sobie Shelly, jak mu ulepszyliśmy. No i już widać tutaj Bulla. Tego człowieka. Zagramy sobie na przykład na Super Stadionie Zadyma. Więc let's play. <laughs> Ja miałem laga. Gdzie idziesz, chłopie? Strzelaj! Strzelaj, no! Dobrze, Jezus Maria. Dużo tych przyjęć piłki było. Jezus, ile za jednym ultem poszło ludzi, to nie wiem, ale tutaj to przyjdzie, idzie, idzie, idzie. O kurde, dużo ich tam jest. Ja strzelam bramkę! Gdzie idziesz? Moja piłka. O, mam te, to będę strzelał z daleka. Czy mnie to widzą, ale... Czekaj, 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 czekaj. Szybko! No nie przeszła ta piłka! Dobra, idę tam strzelać. Jest! Pierwszy raz, kurde, na odcinku zdobyłem gola. Nice. Piąta ranga, już szara. Szóste doświadczenie. I tutaj mamy poziom... O, co to zostało na żetonów? 380, tam. Nawet szybko to wbijemy, tak szczerze wam powiem. Ale będziemy sobie grać zadymę. Bo to sport, wiecie co chodzi. Aha, kurde. Barley popisał się swoim atakiem. Jak to tak powiedzieć mogę. Wybij to, Wojtek. Dotknął mnie. No, nie dotykaj mnie. Ale idzie! No nie! Kurde, no. Co to jest?
Ale ładnie szedł. Kurde, czemu to jest czerwone, nie niebieskie. To jest ciekawy meczyk, tak wam powiem. Chciałem powiedzieć, że nie będę używał ulta, bo mi się nie przyda, ale tam będziemy wygrywać jeden. Ja pitole nie trafił. Co za gość. Moja. Przejmuję tą piłeczkę. Idę, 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 idę. To żebym sobie wystawił. Ej, przepraszam bardzo. Nie gadaj się, że strzeliłem. Jak strzeliłem, to się tak wkurza. Ale chyba strzeliłem, bo słyszałem to. Nie, nawet nie. Dobrze! Jezus, co to było za wyjęcie? No i znowu zmarnowałem ulta. No, co to jest? 47 HP. Co to jest? Proszę państwa, co to jest? Mi się spodobało? Nie, kurde, ale miałem tam już ulta, nie zdążyłem tylko go nacisnąć. Łatwiutko. Moja, ja mam ulta, chłopie. Gol. Jest, 1-1. Jezu, ale się tam potoczyła. Ale nie doszło. Kurde, misiu. Gdzie mi? Żem ci podał. Ale będzie remis, więc nice. Strzelaj! No strzelaj! Co za gość. Aha, w dogrywce wygraliśmy. Dobra. Nice. Mamy już tak 222 pucharki, ale coś mi się spodobała ta granie zadymy. Mam nadzieję, że wam się nie znudziło. Ale mi się spodobało. Spróbujemy dzisiaj jeszcze zmienić imię. Kurde, nie wiem, podał. Dobra, szybko, Wojtek! Dobrze, Mortis. Ojej, mam mało HP. Łatwo.
Dobra, dawaj. Mortis, jesteś szybki. No, Mortis tutaj jest mega dobry, bo jest po prostu szybki. Jestem gwiazdą gry? A czemu ten, jak on strzelił, ten Mortis, jak on strzelił dwie bramki? Nie wiem, o co chodzi, ale... No dobra, nie wnikam. Lepiej dla mnie. O, co tu mamy do otwarcia? Mamy 50 mamy do odebrania, nie do otwarcia, jak tam powiedziałem. Dobra, gramy, gramy, bo nas czas goni. A gramy to samo, to samo. Będzie tytuł odcinka, gramy zadymę. Gramy zadymę i wbijemy zadymiarza. Nie no, będzie prawdopodobnie taki sam. Znaczy już wiecie, jaki jest, ale ja jeszcze nie wiem. Będę myślał, jak zawsze. Jest trochę dość... Tak jakby dawno nie trafiliśmy żadnego zadymiarza, więc trochę to smutne. Dawaj, strzelaj! Obronię cię! Dobrze. Jak sobie szybko nabić ulta? Chłopie, podaj mi, bo ja mam ulta, wiesz. Nie no, perfekcyjny strzał. No i nic dodać, nic ująć. Mam szóstą rangę. Razem 30. 238. Czyli zostały nam jakoś dwie gry, więc fajnie. Ale te dwie zagramy sobie na innym. Na przykład nie na zbiorze, tylko na starcie albo na zbiorze, tam się z kimś gra. I takiego sobiaka jak mnie uratują. A, ratujcie mnie, chłopaki. Szybko. O Jezu, pomyliłem się piłką. Ja myślałem, że ja mam piłkę. Ja pitole, coś mi się pokićkało. Dobrze, miśka wytworzyłaś. Dobrze, dobrze, dobrze. Zbiera się tylko tego. Klejnotka. Mamy 4, a nie 0. Jeszcze mamy 5. Dobra, ale... Bye, bye. Jezus, gość tu trafił tym. Ja pitole. 7 power cube. Nie, Jezus, ale mi się mylą klejnoty z power cube'ami. To jest ta Roza. Idź mi stąd. Już cię odepchałem.
Dobra. No nie! Nie gapiłem się na tego, myślałem, że mam 6. Jezus, ale jestem jakiś dziwny. Prawdopodobnie tak miałem cały czas. Tak mam często. Dobra, wypadł mi stąd. Dobra. Zabijesz go. Nice, bierz Power Cube. Jezus. Znaczy nie Power Cube, no wiecie, o co chodzi. Klejnoty. Dobra, nice, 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 pan. Dobra, już nie ma co. Wygraliśmy. Jeszcze jedna gierka. Będziemy mieli to, co chcieliśmy. No, jedna gierka i mamy Bulla. A, gramy dalej Shelly. I zagramy sobie... Dobra, gramy solo, co? Musimy się kickać? Nie kickać. No wiecie jak. Bać. Ja zrobiłem laga. No nie. Taka sama postać jaka była. Uciekaj, Wojtek, teraz nie zrobię tego. Albo i zrobię to samo. Możecie mnie hejtować. No żartuję, proszę, nie róbcie. Dobra. Wiem, że ktoś mi pomoże. Musimy dzisiaj jakieś starcie wygrać, bo nie wygraliśmy. Nie wygraliśmy jedno, ale jeszcze jedno. Gram z Barleyem, więc no, lepszej postaci nie mogłam. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Powinniśmy mieć za chwilę dwa. Aha, to jest 16 skrzynka. No co za... Gość, czemu ten Barley tego nie brał? To muszę uciekać. O, mam 3, dobra. No to nic nie mówiłem. No i papa. Mówiłem, że... Perfekto. Perfekto. Tutaj jest spoko. Strzelam. Nie, nie ma go. O kurde. Szelka, szelka, szelka. Bye, bye. Mam 7. Barley, już cię idę pomóc. A no łatwo to się ich robi. O ja pitole. Dobra, jeden leży. Mamy 9 power cube'ów. Już mogę powiedzieć power cube'ów. Tam Barley musi go zrobić. Tu nie ma nikogo? Tam jest najbliższy. Ojej, oj.
A kurde, to są oni jeszcze inni. Nie zauważyłam ich. Się zagapiłem na tamtych. Dobra. Gdy dwóch się bije, to trzeci korzysta. Dobra, gdzie jesteś? Tylko że teraz trzeba szybko to robić, bo się szelka za chwilę odrodzi. A jak znajdzie... Tutaj jest pewnie. Mówiłem. Trzeba uważać na tą szelkę, bo ona się odrodziła. A dobra, nic nie musiałem robić, bo Barley najlepsza postać. 9 pucharków. Siódma ranga. PogChamp. I mamy Bulla. Ja jest znowu miał problemy z przesyłaniem, no ale przeżyję. Odbieramy Bulla i szybko kończymy odcinek. Ło, nowa postać, nice, kurde, nice, nice, nice. Dobra, dziękuję wam za oglądnięcie tego odcinka. Odblokowaliśmy Bulla. No, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, nie będziecie na bieżąco. A tutaj są filmy codziennie. No i co ja powiedzieć?
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.